Marta Dąbkowska. Niepełnosprawność.
Jakie kwalifikacje należy posiadać, by niepełnosprawnym mogli cię nazwać?
Pełnosprawnym cię nazwą, jeśli masz zdrowe ciało. Czy to nie za mało?
Można mieć dłonie sprawne jak u chirurga i do nikogo ich nie wyciągnąć.
Można do każdego wyciągać dłoń, nie umiejąc szklanki wody utrzymać nią.
Można mieć zdrowe obie nogi i nie wychodzić poza własne progi.
A można z trudem poruszać nogą i wciąż podążać w stronę kogoś.
Dostrzegać i cieszyć się tym, co jest piękne, mając za ciemną zasłoną oczy zamknięte.
Można mieć wzrok dobry jak sokół i nie widzieć niczego w oku.
Trudne zadania można rozwiązywać i mądrym człowiekiem siebie nazywać.
Można nie wiedzieć, w jakim żyje się wieku, a cały czas myśleć o drugim człowieku.
Można być pięknym i przed ludźmi uciekać. Można też mieć twarz pokrzywioną, lecz wciąż do innych się uśmiechać.
Można nie widzieć, nie chodzić, nie mówić, a być sprawniejszym od tak zwanych zdrowych ludzi.
Można mieć sztuczne serce, ale przed sobą nieść je na ręce.
Można być książkowym przykładem zdrowia, nie rozumiejąc, co pod pojęciem człowiek się chowa i w znaczeniu poprawnym, co to znaczy być niepełnosprawnym. Można mieć ciało kalekie, będąc pełnosprawnym człowiekiem.